Wczoraj w programie omawialiśmy taką parę ministerialną, która się wsławiła różnymi swoimi wypowiedziami. Tu pani z tej pary, no, bardzo durną wypowiedzią na temat tego, że jak będziemy tu dbali o Kościół katolicki, to nawet mieszkalnictwo nam wzrośnie i w ogóle wszystko. Ale przy tej okazji chciałem, żebyśmy taką troszeczkę głębszą refleksję na temat przygotowania do małżeństwa, bo jest takie przysłowie, które obrazowałem wczoraj no, obrazem dwóch krzywych, które mogą być rzeczywiście, że tak powiem, bardzo sobie bliskie. To takie przysłowie polskie: każda zmora znajdzie swego amatora. Nie? Jest takie przysłowie, to właśnie o to chodziło, <clears throat> że krzywizny się przyciągają, no i stąd, że tak powiem, bardzo wielu ludzi żeni się czy wychodzi za mąż. Ale ja chciałem wam przedstawić lepszą perspektywę. Mianowicie wielu ludzi, tak myśląc o małżeństwie, myśli: o, mój książę z bajki albo moja księżniczka, nie? No bardzo ładnie, bardzo to jest biblijne. W liście do Koryntian mamy taki nakaz, czy taki obraz zamąż pójścia, czy szukania partnera do małżeństwa, że może wyjść za mąż za kogo chce, byleby w Panu. I rozumiemy, że z jednej strony ma być to nowonarodzony chrześcijanin, ale z drugiej też strony człowiek, który idzie za Chrystusem, który przemienia się na jego obraz i podobieństwo. To można pokazać, że wtedy dwie linie proste, które idą do Chrystusa, zbliżają się do siebie, no i są blisko siebie, a nie jakieś pokrzywione tam zmory, amatory i tak dalej. Ale stąd pytanie zasadnicze, jeśli jeszcze nie jesteś w małżeństwie. Jak zrobić, żeby poślubić księcia z bajki? No, może być z tej bajki Chrystusowej. Bardzo prosto. Najpierw stań się księżniczką. No i vice versa. Jak znaleźć księżniczkę? Stań się księciem. Stań się dojrzałym chrześcijaninem, podobnym do Jezusa Chrystusa.